Nie odpisuję na takie komentarze, bo myślę, że nie warto, nie będę się tłumaczyła. A teraz pokażę Wam ćwiczenie na to, aby podnieść jednak te nasze opadające powieki. Podnosimy tkankę, czyli nasze, nasze czoło lekko do góry, zawijamy usta i przymykamy oczy. I trzymamy trzydzieści sekund. Powieki mają drgać. Po więcej takich podpowiedzi zapraszam czwartego kwietnia, piątego o osiemnastej trzydzieści. Będę robiła specjalnie dla Ciebie bezpłatny webinar. Pokażę Ci ćwiczenia automasaż na okolice oka, abyś również podniosła swoje opadające powieki, abyś poradziła sobie z kurzymi łapkami, abyś poradziła sobie z zmarszczkami pod oczami. Bezpłatne szkolenie, zapraszam. A teraz zobacz, jak wyglądały wcześniej moje oczy. Zaobserwuj mój profil i napisz do mnie wiadomość prywatną w tekście oczy, a wyślę Ci link do zapisu na bezpłatne szkolenie. czwartego kwiecień, godzina osiemnasta trzydzieści.